Cześć! Z tej strony Mikołaj. W tym materiale opowiem Wam o moich wrażeniach z testów okularów Uvex modelu Sportstyle 236 oraz modelu Pace One. Tak się składa, że w tych okularach były trzy różne typy soczewek Uvexa, więc opowiem Wam dokładnie o tym, jak w tych modelach się jeździło oraz o tym, jak działają różne modele soczewek niemieckiego producenta. Zapraszam. Ponieważ temat testowania okularów jest dosyć złożony, to pomyślałem sobie, że podzielimy go na dwa te modele oczywiście osobno. Najpierw powiem o Sportstylu, potem o Pace One. Natomiast chciałem, żebyście po tym teście wiedzieli kilka rzeczy. Po pierwsze, jakie jest ich dopasowanie do twarzy, jakie są możliwości personalizacji poszczególnych ustawień. Druga sprawa, jak się noszą na rowerze, czyli czy jest komfortowo, czy jest stabilnie. No to wszystko, co się wiąże z jazdą po prostu, czy to w terenie, na gravelu, na MTB, czy na szosie, bo testowałem je absolutnie na każdym typie roweru. No i oczywiście nie mniej ważna kwestia, opowiemy sobie też o soczewkach, czyli o tym, jak działają, a to ważne, bo zwróćcie uwagę, że oferta Uvexa, ta okularowa, że tak powiem, jest bardzo szeroka, natomiast w tych różnych modelach soczewki się jakby przewijają te same, czyli jeżeli mamy powiedzmy szkło, nie wiem, niebieskie lustro mocno przyciemnione, no to ono będzie w kilku modelach. Jeżeli mamy to lustro kategorii drugiej żółtej, ono też będzie w kilku modelach, więc ważne, żebyście właśnie ten temat optyki, soczewek dobrze mieli jakby ogarnięty, no bo potem, kiedy nawet będziecie chcieli wybrać sobie jakiś inny model, no to będziecie już więcej wiedzieli co i jak te soczewki działają. Także nie przedłużam, lecimy. Na początku model Uvex Sportstyle 236, czy tam 236 jak kto woli. I powiem może najpierw, co dostajemy w zestawie, bo zestaw jest całkiem bogaty. Zwróćcie uwagę, że mamy oczywiście okulary, które już sobie założyłem na głowę, natomiast dostajemy też w komplecie takie etui twarde, gwarantujące bezpieczeństwo podczas podróżowania, kiedy mamy okulary w torbie, czy kiedy przechowujemy w domu w jakiejś szufladzie, gdzie jest więcej gratów, no to jest to na pewno bezpieczne. Oprócz etui twardego jest taki woreczek, szmatka, który pozwala przechowywać okulary, ale jednocześnie też wyczyścić nimi soczewki. No i w komplecie są też drugie szkła, drugi komplet soczewek. Jeżeli chodzi o soczewki, to te, które mam teraz na głowie, to jest kategoria druga, czyli takie, które są dosyć mocno przyciemnione, ale jednak nie tak bardzo mocno, tak że nadają się na takie dni, kiedy jest trochę pochmurno, kiedy słońce wychodzi na przemian, się chowa za chmurami, raz wychodzi, raz go nie ma, kiedy na przykład jedziemy też na MTB, jest jasno, ale kiedy wjeżdżamy do lasu, robi się ciemno, więc to jest taki typowy właśnie typ szyby, który no, jest uniwersalny, chociaż oczywiście w przeważającym stopniu nadaje się na warunki, kiedy jest jakieś słońce, kiedy jest dosyć jasno. Natomiast te drugie soczewki, no to jest kategoria 0, czyli typowe szkła, które praktycznie w 100%, no nie dokładnie w 100, ale znów prawie w 100 jakby transmitują przez siebie światło, czyli nadają się idealnie na dni, kiedy jest pochmurno. O tych szkłach powiem za chwilę, natomiast może tak na początek kilka słów o tym, jak banalna jest zmiana tych soczewek, bo tu jest taki patent, że wypinamy osobno oba zauszniki, potem ściągamy tę dolną ramkę, czyli tak naprawdę trzy ruchy są potrzebne, żeby ściągnąć jedną soczewkę, no i potem ponownie trzy ruchy, żeby założyć kolejną. To jest patent inny niż często spotykany, bo jednak bardzo często tą szybę się gdzieś tam wyciąga, wyszarpuje wręcz z oprawek i powiem szczerze, tak jeszcze zanim się na rower wejdzie, to jest duża zaleta Uvexa, no bo to wszystko działa bardzo łatwo, bardzo lekko, nie ma tego właśnie szarpania się, no pewnie może nie każdemu, ale mi się zdarzyło kiedyś nawet okulary połamać przy wyciąganiu soczewek, a tutaj rzeczywiście jest to proste, wygodne, komfortowe i to jest fajne. Jeżeli chodzi o design, no to zwróćcie uwagę, że są to okulary, bym powiedział, takie bardzo modne i nowoczesne, które mają dużą tą szybę, zajmują naprawdę no pół twarzy, ale teraz jest na to moda. Kiedyś pamiętam, gdzieś tam 15 lat temu, jak ja zaczynałem na rowerze jeździć, to właściwie 20 już ten czas leci, ale niech będzie 15-20 lat temu, najogólniej rzecz biorąc, była moda na małe okulary. Teraz jest moda na wielkie okulary, na wielkie szyby i rzeczywiście Sportstyle 236 za tą modą podążają. I to jest fajne, tak, no bo teraz wszyscy takie okulary, no czy tam prawie wszyscy chcą mieć, więc to jest fajne, ale ja jeszcze powiem na temat regulacji, bo tutaj możliwości regulacji są bardzo bogate. Zwróćcie uwagę, że zarówno zauszniki, jak i nosek są regulowane, mają takie druciki w sobie i te możliwości regulacji są ogromne. No oczywiście tak nikt nie będzie jeździł, ale chciałem Wam po prostu pokazać, że można je profilować na przykład w ten sposób. No można sobie je tak ponaginać, żeby nam pasowały do kształtu naszej twarzy, też do tego, jaki mamy kask, bo wiadomo, że okulary się kontaktują często z kaskiem niż tutaj w okolicy pasków, w okolicy tego mocowania, które nam obejmuje głowę, więc to jest istotne, żeby można było sobie to dobrze wyprofilować. I rzeczywiście w tych okularach i nosek, i zauszniki można bardzo dobrze sobie poustawiać. A jeszcze ważne jest to, że te okulary występują też w dwóch opcjach. Jest opcja small na mniejsze głowy, no i opcja zwykła na głowy, powiedzmy klasyczne i większe. Więc to, że te okulary mają tak dużo możliwości regulacji, naprawdę pozwala je dobrze dopasować do różnego typu głów, do też różnych kasków. Ja osobiście mam głowę dosyć wąską i w ogóle mały obwód czaszki. Jeździłem w kilku kaskach i właściwie zawsze udawało mi się je tak ustawić, żeby po prostu one dobrze leżały na twarzy. Jeździłem dużo na MTB, jeździłem dużo na szosie, brałem też udział w jakimś tam wyścigu nawet w tych okularach, więc były możliwości wszechstronnego sprawdzenia, jak one się spisują. No i powiem Wam tak, po dobrym ustawieniu jest naprawdę stabilnie. Nie zsuwają się gdzieś tam z głowy, na MTB, na wstrząsach, na jakichś hopkach, tam gdzie po prostu jest akcja, nic się nie działo. Na szosie, ponieważ są dosyć duże, musiałem być ostrożny i uważny przy dopasowywaniu ich, żeby kask podczas pozycji takiej mocno pochylonej, kiedy głowa jest, wiecie, wyciągnięta, żeby te okulary nie były spychane przez kask w dół i rzeczywiście gdzieś tam na pierwszych jazdach, kiedy miałem to nie do końca dobrze wyregulowane, musiałem parę razy okulary poprawić, ale potem, kiedy to już poustawiałem, było ok, więc naprawdę tutaj, no, tak jak powiedziałem, ta możliwość ustawień jest na tyle szeroka, że raczej nikt nie będzie miał problemu z tym, żeby sobie dopasować do swojego kasku, do swojego kształtu głowy. Jedynie co to w moim optymalnym ustawieniu było tak, że Szyby były bardzo blisko oczu i teraz jest tak, są na rynku takie okulary, nie wiem jak to jest zrobione, czy to chodzi o kształt soczewki, czy chodzi o odległość właśnie od głowy, że kiedy się pocę i pot kapie mi z kasku w dół, no to on mi kapie tak, że ląduje przez okulary, jakby leci swobodnie i ląduje dopiero na policzkach. I to jest super wygodne, bo okulary wtedy są czyste, nie zalewają się potem. Natomiast tutaj faktycznie było tak, że kiedy były takie dni gorące, intensywnej jazdy, było takich trochę na początku kwietnia, czy kiedy byłem na wyścigu, na bike maratonie gdzieś tam w Miękini, no to miałem takich parę razy, że ten pot mi kapał mocno właśnie na środek soczewek, no i wiadomo, że w tym momencie, kiedy nagle jedziesz na zjeździe, a ci kapnie, no to nic nie widzisz, przez chwilę jest to nieprzyjemne, chociaż faktycznie jest tutaj powłoka taka hydrofobowa, która dosyć dobrze te krople i szybko jakby zrzuca z siebie, to znaczy one szybko spływają po tych szkłach, ale no faktycznie na te okulary dosyć sporo mi podkapał. Jeszcze jedna kwestia, duża szyba, mimo że są wentylacyjne otwory na górze, zawsze powoduje problem cyrkulacji powietrza. Jeszcze to, że właśnie jest blisko twarzy, więc kiedy robiłem jakieś postoje, szczególnie w te dni takie, wiecie, kiedy rano było około 0, -1, -2, +2, wilgotność, jakaś mgła, no to było tak, że kiedy stawałem na jakiś postój, czy na przykład jechałem na MTB podjazd 3 na godzinę po korzeniach gdzieś tam w górach, no to lekkie parowanie mi się zdarzało, chociaż no to nie jest nic nadzwyczajnego, tak? To jest teraz normalne. Kiedy są okulary, które mają wielkie szyby, to po prostu temat parowania jest, a kiedy są okulary, które mają małe szyby, przeważnie kiedy okulary są nowe, tematu nie ma, więc tutaj no nie ma co Uvexa za to winić, mamy taką modę i po prostu gdzieś tam trzeba się liczyć, że na MTB, szczególnie kiedy są prędkości małe, a bywa bardzo wilgotno czasami, no to w lesie, to takie parowanie może występować w taką pogodę jak teraz, kiedy jest wiosennie, już jest cieplutko, też bardziej sucho, raczej problem nie będzie występował. Trochę się rozgadałem, no ale temat, tak jak powiedziałem, jest złożony, bo okulary są tak indywidualną kwestią, że też ciężko jest mówić ogólniki na ich temat, więc chciałem trochę Wam jakby powiedzieć więcej o tym, jakie ja mam wrażenia z tej jazdy. I powiem Wam teraz jeszcze o tych szkłach. Tylko pozwólcie, że sobie odrzucę na chwilę to etui, bo jest mi niewygodnie z tym wszystkim. To są szkła, które zdecydowanie bardzo przypadły mi do gustu. Tak jak powiedziałem, kategoria druga, dosyć mocne przyciemnienie, ale nie ekstremalne mocne przyciemnienie. Do tego żółta powłoka lustrzana i powiem Wam tak, kolory, jakie widzimy dzięki tym okularom, są bardzo naturalne, ale są takie ocieplone. Dobra jest też optyka, kiedy patrzymy gdzieś na boki, kiedy jedziemy na wprost i same oczy kierujemy na boki, bądź kiedyś odwracamy. Optyka tej szyby jest bardzo dobra. Tutaj naprawdę mam wrażenie, że kiedy jeździłem w tych okularach, to czułem wrażenie, że one są takie przyjazne, ciepłe, nie męczące wzroku. Czy jeździłem na góralu, czy jeździłem na szosie, po prostu w nich zawsze czułem się komfortowo i nie czułem, żeby oczy były zmęczone. Bywa tak, że okulary, szczególnie z powłoką lustrzaną, przekłamują mocno kolory i to na dłuższą metę męczy mózg, męczy głowę. Nie każdego, każdy ma inną jakby tutaj czułość na te aspekty, ale mnie to akurat męczy. A te są bardzo neutralne, bardzo komfortowe i powiem Wam, że jeszcze mają coś takiego w sobie, że wyostrzają dodatkowo nieco kształty, więc kiedy jedziemy na jakimś szybkim zjeździe na szosie, albo na gravelu na jakiejś fajnej szutróweczce, albo na góralu i są jakieś korzenie, większe kamienie, przeszkody, wszystko dobrze widzimy. No dla mnie super szkło, które nadaje się idealnie na takie dni, kiedy właśnie mamy słońce na przemian z chmurami, albo tak jak powiedziałem na wstępie, jeździmy na góralu, kiedy jest dosyć jasno, ale kiedy wjedziemy do lasu, robi się ciemno. To wszystko jesteśmy w stanie tą soczewką obsłużyć i to jest fajne. Natomiast te drugie szkła, czyli przezroczyste, klasyka, jeżeli chodzi o kategorię 0, czyli po prostu na pochmurne dni, na dni z opadami, tam kiedy mało widać i tak naprawdę no, tam jakość patrzenia jest bardzo dobra, a dodatkowo to, że szyba jest duża, to jest takie dni zaleta, bo kiedy jest, wiecie, deszczowo, czy kiedy jest pochmurnie, to generalnie jest też chłodno i wtedy jest fajne to, że taka duża szyba nam chroni dobrze czaszkę przed chłodem, przed jakimś zawiewającym pyłem, przed łzawieniem oczu na zjazdach, więc to się jakby wszystko zgadza. I jeszcze tylko jedna na koniec uwaga ode mnie, co mi się podoba, to, że ta ramka na dole jest krótka, ją też się wyciąga, kiedy się demontuje te szkła. Ona jest tak krótka, że kiedy się obracamy na przykład na bok, trochę do tyłu i patrzymy przez ten element okularów, przez ten element soczewki, to nam ta ramka nie wchodzi praktycznie w ogóle w pole widzenia. A czasami jest tak, że kiedy ramka jest pełna i powiedzmy jedziemy na szosie i się odwracamy, to ten element nam zasłania akurat to, co chcemy zobaczyć i czasami nie widzimy na przykład auta, które jest za nami, to jest bardzo ważne. I druga sprawa, co mi się jeszcze właśnie przypomniała, a zapomniałem o niej wcześniej, to jest to, że dzięki temu, że zausznik wchodzi trochę niżej w szkło, a nie na samej górze, na szczycie tutaj soczewki, to sprawia, że one też są trochę dalej od kasku. To też zwiększa kompatybilność tych okularów z kaskami, bo zwróćcie uwagę, że kaski MTB, takie trailowe, enduro, a z takimi też jeździłem, one są głębsze i one często mają ten kłopot, że dotykają okularów i na nie po prostu spychają z głowy i niektóre modele totalnie nie są kompatybilne, więc wiadomo, że okulary zawsze przymierzamy przed zakupem, jeżeli mamy taką możliwość, ale tutaj naprawdę opcje personalizacji są szerokie. Kończymy ten model, przechodzimy do kolejnego. Uvex Pace One to jest model zbudowany według nieco innych, powiedzmy, kryteriów czy zasad. Przede wszystkim te szkła nie są wymienne. Kupujemy po prostu okulary z jednymi soczewkami i mamy takie konkretne, na konkretne warunki atmosferyczne. Oczywiście jest kilka opcji, ja akurat testowałem te, gdzie mamy kategorię trzecią, czyli bardzo mocne przyciemnienie i niebieską powłokę lustrzaną. Zacznę od tego, że te okulary mają takie same regulacje jak tamte, czyli mamy bardzo duże możliwości wyginania zauszników i dopasowania ich do swojego kształtu głowy. Tak samo mamy regulację tutaj na druciku, czyli tak samo jak w zauszniku na nosku, więc te możliwości dopasowania są identyczne, a powiedziałbym, że nawet lepsze, dlatego że te oprawki są bardzo lekkie, one są mniejsze, one są lżejsze i te okulary w ogóle są po prostu lżejsze, nawet jeżeli chodzi o masę, kiedy trzymamy je w dłoni czy zakładamy na głowę. No powiem Wam szczerze, że jak dobrze sobie je wyregulujemy, mówię tutaj o właśnie tym ustawieniu tych drucików wszystkich i noska, To naprawdę no, zakładasz je na głowę i zapominasz, że masz okulary. To jest świetne. One naprawdę no, leżą rewelacyjnie, są blisko twarzy, więc mają tak tą masę rozłożoną, ten środek ciężkości, że one w ogóle właściwie nie przeszkadzają podczas jazdy. No, są idealne i ta jeszcze niska masa to jest kapitalne uczucie w jeździe i naprawdę no, mi się w nich świetnie jeździło, powiem szczerze. Co jeszcze ważne, całkowicie są pozbawione tutaj na dole jakiejkolwiek ramki, więc to takie widzenie, powiedzmy 360, kiedy się odwracamy tą głową, gdzieś tam patrzymy na boki, do tyłu, za siebie, pod rękę, pod łokieć, tak na szosie jak jeździmy, często patrzymy pod łokieć, czy mamy jeszcze <laughs> rywala na kole albo kolegę, czy jeszcze tam jedzie na kole, czy już tam się udało go zerwać, to jest bardzo fajne, bo rzeczywiście ten brak ramki, no mega tą wizję taką, jak się obracamy, poprawia, więc to jest świetne. I powiem Wam tak, o ile tamte okulary Sportstyle były stabilne i naprawdę nie brakowało im niczego, no to te są rewelacyjne na tym polu stabilności i mi się w nich po prostu jeździło absolutnie świetnie. Natomiast to są szkła kategorii trzeciej, mocno przyciemnione, tak jak powiedziałem, idealne na wszelkie takie dni, kiedy po prostu jest pełna lampa, jest bardzo mocne słońce i potrzebujemy mieć mocno przyciemnione szyby i właściwie tylko do tego się one nadają, a ponieważ w tym roku kwiecień był dosyć zimny i taki raczej oprócz porządku raczej taki no pochmurny, dużo było wiatrów, jeździłem w nich stosunkowo mało, no bo po prostu było dla nie zbyt ciemno na dworze, ale kiedy udawało mi się takie właśnie słoneczne dni pojechać, to powiem Wam szczerze, że naprawdę jest to szkło komfortowe. Również to ta barwa, jaka wynika, jak uzyskujemy z tych soczewek, to znaczy one ściemniają, oczywiście mocno ściemniają otoczenie, ale kolory zostają zachowane. Nie ma tego przekłamania, że kolory wyglądają inaczej, że powiedzmy, nie wiem, zielony przechodzi w jakiś niebieski i tak dalej. Nie, absolutnie. Tutaj naprawdę ponownie mamy dobrą optykę, jakby dobrze to jest wszystko zrobione i kiedy jeździmy nawet dłuższe dystanse, to nie ma takiego wrażenia, że właśnie wzrok się męczy, że gdzieś tam po 2-3 godzinach już mamy ochotę ściągnąć te okulary, albo kiedy założymy, to te pierwsze parę sekund jest taka trochę dezorientacja, że coś nie gra. Nie, tutaj naprawdę zarówno właśnie ponownie patrzenie na boki, jak i to, jak odbieramy czy kształty, czy jakieś przedmioty, czy przeszkody, czy kolory, to wszystko jest na wysokim poziomie i zwyczajnie w tych okularach się dobrze jeździ. Natomiast tak jak powiedziałem, to są okulary typowo na mocno słoneczne dni, w związku z tym one mi ani razu nie zaparowały, no bo jeździłem w nich zawsze, kiedy było słońce, kiedy jest słońce, jest przeważnie sucho, jest niska wilgotność, więc no tego tematu praktycznie nie ma. I naprawdę powiem Wam szczerze, że bardzo mi się spodobały i chętnie bym miał właśnie w swojej szufladzie takie okulary i na przykład jeszcze drugie, które mają identyczną oprawkę, ale to szkło kategorii drugiej to żółte lustro, bo to żółte lustro z kolei bardzo mi się spodobało, jeżeli chodzi o samą soczewkę. Także no jak zwykle w okularach polecam Wam się tymi modelami zainteresować, ale jeszcze przed zakupem sobie je przymierzyć, żebyście zobaczyli, jak leżą Wam na Waszych głowach, jak komponują się z Waszymi kaskami. Dla chętnych mam też artykuł na portalu BikeWorld, gdzie jakby szerzej opisuję i zgłębiam poszczególne detale związane z testowaniem tych modeli, także zapraszam Was do tego mojego artykułu. Link do niego jest w opisie filmu. No i oczywiście wpadajcie na stronę uvex.com.pl Tam macie do dyspozycji przegląd całej oferty tego, jakie są inne wersje kolorystyczne, inne wersje też soczewek w tych modelach. To jest po prostu strona polskiego dystrybutora i tam wszystkie niezbędne informacje możecie znaleźć. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli film Wam się podobał, oczywiście zostawcie kciuka w górze. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. A się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.